Witajcie cieplutko na kanale moim Żyj Każdą Chwilą. Jak słyszycie, dostałam, jak to się potocznie mówi, <clears throat> myszkowaty głos. Tak, tak jak Wam mówiłam, Damianek jest przeziębiony, jakoś nie chce te cholerstwo wyjść. No i tak przeskoczyło na mnie i na Krzysia, ale kuruje się. Właśnie chciałam Wam dzisiaj pokazać super taki pomysł właśnie na szybkie wyleczenie swojego organizmu i wyjście z infekcji. Monia tutaj przygotowała w słoniku, kubeczku, wodę ze kurkumą. Pamiętacie, jak oglądaliście mój kanał, to wtedy będziecie mm, pamiętać właśnie o tych domowych, naturalnych antybiotykach. Zrobiłam sobie ciepłą wodę, dodałam jedną łyżkę kurkumy i troszkę soku z cytryny. I proszę bardzo, voilà, mamy pomarańczowy. Zdrówko wasze. O, jest takie, wiecie, pod końcówkę koksowate. Dzisiaj chcę Was troszkę porozśmieszać. Ogólnie też chciałam Wam powiedzieć o kubeczkach, ale to mówię może następnym razem. E, a może w sumie teraz jest czas. Kubeczki. Mam kubeczkę, kubeczków różną serię. I powiem Wam szczerze, tak kombinuję tutaj jak łysa pod kurkę. I właśnie mam komplet kubeczków. W Polsce jak mieszkałam, to piłam e, właśnie wszystko ze szklaneczek. Ale dzisiaj kombinuję, wiecie, bo chcę, żeby też jakaś muzyczka sobie leciała, żebyście nie usnęli. Ja to zawsze, wiecie, jakiś dźwięk muzyki dużo daje. E, zauważyłam w filmach, człowiek się troszkę tak nastraja. Więc Monia w Polsce piła właśnie wszystko ze szklaneczek, a tutaj właśnie we Wielkiej Brytanii po wyprowadzce z Polski zaczęłam kolekcjonować kubki i nie mam ani, słuchajcie, jednej szklanki. Naprawdę mam, znaczy mam tylko taką ze kremu Nutella. Tu właśnie kupiłam wczoraj chłopakom taki piękny kubeczek, pokażę Wam. Pisze Love and Happiness, miłość i szczęście. I to jest taka sarenka, słoneczko i króliczek leżący sobie na trawce. Ale dzisiaj będziemy eksperymentować. Mamy croissanta, przygotujcie sobie croissanta. Tak, wszystko, wszystkiego po trochę. Mówię, a co tam zrobię, wiecie, jest kwestia smaku. Na tego croissanta wyłóżcie sobie, jeszcze nigdy tak, powiem Wam szczerze, nie jadłam, więc to będziecie pierwszy raz.
O, proszę bardzo. Kładziemy sobie kremik. Pamiętacie? Z Rossmanna. Z firmy, o, to jest Bio Nocciolata. Nocciolata jest w Rossmannie, ja go kupuję tutaj. Cena, powiem Wam szczerze, nie jest mała, po dziesięć funtów, więc ten słoiczek powiedziałam, że teraz dwa tygodnie będziemy mieć. I na croissanta kładziemy sobie awokado. Wiecie co, ja jeszcze nigdy tak nie jadłam. Nigdy. Pierwszy raz będę jadła awokado z kremem i zobaczę, jak to będzie smakować. Spróbujcie sobie. Wiecie co? Tak z dziesięciu. Mm, pyszne. dziesięć. Awokado jest przepyszne. Takie kremowe. Mm, krem czekoladowy taki słodki, ale mm, pyszne, naprawdę pyszne. A teraz następna seria. Mm, krem z rzeżuchą. Powiem Wam, jak to smakuje. Mm, tak jak mówiłam, oszczędnie. I do tego sobie sypiemy rzeżuchę. No i próbujemy z rzeżuchą. Mm. <laughs> Mm. Wiecie co? Przepyszne. Polecam Wam ten sposób. Croissant podgrzany w piekarniku. Na to krem czekoladowy, nocciolata, rzeżucha, a na drugi krem czekoladowy i awokado. Naprawdę jest mega, mega przepyszne. Na pewno zjem wszystko, bo trzeba się posilić do wyjścia, bo muszę lecieć do Tesco. Um, chcę Wam ogólnie troszkę też opowiedzieć, ale to następnym razem, jak mm, będę miała trochę więcej właśnie czasu, jakie tam wyniki wyszły właśnie, bo już mam wynik rezonansu kręgosłupa, mam wynik mm, też z prawej nerki. Jak jesteście oczywiście ciekawi, to napiszcie, bo może nie będę Was zanudzać. Napiszcie, czy mam nagrać właśnie filmik, jakie wyniki wyszły mm, z właśnie kręgosłupa i prawej nerki, co tam wyszło. Ale jeszcze chciałam Wam tutaj polecić, dostałam od syna starszego chlebak. Chlebak, słuchajcie, do chleba. Polecam, zobaczcie, ile jest miejsca, on jest bardzo duży. Tu mam bułeczki, wiecie, chlebek. On jest naprawdę mega, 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 mega super pomocny. Dlatego, że wcześniej jak miałam, mówię, chlebek, to trzymałam w szafie i wszędzie, wiecie, były te okrużyny, sypało się, a teraz naprawdę tak się cieszę z tego prezentu, jak się mówi, mała cieszę, no nie jest mały ten prezent, ale wiecie, teraz to ludzie się skupiają na Mercedesach, diamantach, pierścieniach, Ja Wam powiem szczerze, że teraz mm, już ten pierścionek, ten pierścionek, już mam, on ogólnie rdzewieje. Ja go myję mydełkiem szarym, ale muszę sobie chusteczkę zamówić. Ale słyszałam, że srebro właśnie też czarnieje. Ja go mam, słuchajcie, trzynaście lat. I mam jeszcze jeden srebrny pierścionek, dlatego że, tak jak Wam wcześniej mówiłam, należę do osób, które hmm, a nie lubią wydawać pieniędzy na takie właśnie, ja to mówię, pierdołki, rzeczy może niepotrzebne do życia. Najważniejsze jest, mówię, zdrowie. Zdrowie moje, zdrowie dzieci, wasze zdrowie, bo się modlę o zdrowie każdego dnia dla wszystkich. No i zawsze się modlę o miłość i pokój na ziemi. Więc moi kochani, wszystkiego po trochę. Oczywiście mile widziane subskrypcje. No i napiszcie właśnie, czy spróbowaliście tej kombinacji croissant, awokado i krem czekoladowy, croissant, krem czekoladowy i rzeżucha. I piszcie, czy smakowało Wam, czy nie. Oczywiście mile widziane komentarze, łapki w górę. No i piszcie, czy mam nagrać ten filmik właśnie, jakie tam wyszły wyniki. Więc trzymajcie się cieplutko z Panem Bogiem i miłego dnia. Pa, pa!